Żółwie są nam po prostu podrzucane, można powiedzieć, z całą odpowiedzialnością przez nieodpowiedzialnych ludzi, którzy nie wiedzą, jaki tym samym stwarzają nam i środowisku problem. Jest to zwierzak tak zwany zmiennocieplny, czyli co to znaczy? To znaczy, że temperatura jego ciała zależy od temperatury otoczenia. Człowiek na przykład jest stałocieplny i ma stałą temperaturę ciała. Dlatego te zwierzęta, te gady tak chętnie wygrzewają się na słońcu. One po prostu jakby ładują te swoje akumulatory, tak to można nazwać w cudzysłowie, po to, żeby móc spokojnie i intensywnie żerować, rozmnażać się, żeby móc po prostu normalnie funkcjonować. To ciepło jest im niezbędne do normalnego funkcjonowania, do życia. Budzą się wczesną wiosną, już w marcu możemy obserwować, że pokazują się na tych naszych właśnie podestach. Wygrzewają się w słońcu wtedy całymi stadami, można powiedzieć. Mamy tutaj dla tych żółwi przygotowane takie specjalne kosze wiklinowe, podesty, takie palety, na których one się po prostu wygrzewają. I równocześnie wtedy obserwujemy na jednym stawie, mamy tutaj dwa takie większe stawy i mamy jeszcze kilka bagienek, więc na tym jednym tylko stawie obserwujemy 30-40 osobników jednocześnie wygrzewających się na tym słońcu. Jeżeli dodamy do tego podobną ilość na drugim plus bagienka, myślę, że tak pod 100 osobników możemy szacować, że tutaj przebywa w tym naszym arboretum. Gatunek bardzo rzadki w Polsce, ściśle chroniony. Bardzo trudny, bardzo chimeryczny, jeżeli chodzi o jego hodowlę, rozmnażanie. Także jest to naprawdę bardzo pożądany gatunek w Polsce i bardzo byłoby nam przykro i byłoby źle dla środowiska, gdybyśmy pozbyli się go właśnie w taki nieodpowiedzialny sposób, jak to niektórzy ludzie nam próbują tutaj właśnie uczynić.